Siema. Dzisiaj y, opowiem wam, jakie mam postanowienia noworoczne i czy, no, no takie plany. Więc zaczynając. Po pierwsze, w tym roku, mm, tak jak do tej pory, tak jak przez półtora roku, ograniczam słodycze i zamierzam to, zamierzam to kontynuować cały czas. Yy, jak zaczynam yy, ograniczać słodycze, no to w ciągu te, yy, oczywiście łatwo to nie, łatwe to nie było, ale mm, no, czuję się bardzo dobrze, nie, nie jedząc tak dużo słodyczy, tak jak kiedyś. Bo wiadomo, nadal spożywam słodycze, ale o wiele mniej, bo to, bo wcześniej jadłem cztery razy dziennie coś słodkiego i to były albo ciasta, albo jakieś M M S-y, albo jakiś inny syf i tak dalej, i tak dalej. Miałem po prostu tego dosyć. A teraz to mm, raz dziennie na przykład, nie wiem, oczywiście nie codziennie, żeby nie było tak. Raz na jakiś czas sobie, na przykład jak jestem gdzieś po drodze, na mieście, no to sobie, nie wiem, na przykład zjem sobie pączka albo nie wiem, na przykład tik-taki. I to tyle. Więc zamierzam po prostu nadal kontynuować ograniczanie słodyczy. Też zaznaczając, ja w ciągu y, półtora roku, gdy zacząłem ograniczać słodycze, schudłem z pięć kilo. Także dla mnie to jest i tak spoko. Po drugie, y, ja w tym roku, y, tak jak w zeszłym roku, będę najprawdopodobniej, zaznaczam najprawdopodobniej, się przeprowadzać. I to będzie taka przeprowadzka już na taką skalę, że yy, no będzie chyba lepiej, bo poprzednio było gorzej, jak się prze-, pierwszy raz przeprowadzałem się tutaj, na tymczasowo. Mm, ale już mi się wydaje, że już druga przeprowadzka będzie taka o bardziej łatwa, no i taka bardziej opanowana. Więc no. Oczywiście to nie jest postanowienie, ale po prostu to jest jakby plan, co się wydarzy w tym roku, najprawdopodobniej, więc od razu wam z góry zaznaczam, że to będzie najprawdopodobniej.
Trzecia rzecz, e, filmy będą po prostu no takim stylu nagrywane, w sensie z moim głosem. No i też z kamerą, tam jak widzicie tutaj, to jest moja kamera, no i będę najprawdopodobniej nagrywać tą kamerą, nie najprawdopodobniej, no będę ją będę tą kamerą czasami nagrywać filmy, ale jeszcze nie teraz, może za kilka dni, za kilka miesięcy, więc no, taka kamera po prostu yy, mi się przyda. No i kolejna rzecz, już chyba czwarta czy piąta, chyba czwarta. Ym, tak jak do tej pory, y, kanał będzie po prostu prowadzony w ten sposób, jaki jest, więc no. Więc tak, to są moje postanowienia. Ym, mam nadzieję, że się uda. Y, jakie plany będą, no to będę Was informować na bieżąco, więc no. Na razie.